Sierpień roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego to powstanie Solidarności, to wielka nadzieja większości Polaków. Również, również moja nadzieja. Byłem młodym człowiekiem, miałem dwadzieścia lat. Widziałem, że, że są możliwe zmiany po powstaniu, po zarejestrowaniu Solidarności, że coś może się w tym kraju zmieniać, że może się coś dziać w kierunku no, polepszenia normalnego życia, bo przecież lata osiemdziesiąte, trudne lata, gdzie, gdzie nawet za chlebem trzeba było stać w kolejkach, nawet nie można było podstawowych rzeczy kupić. To, co było na kartki, to też nawet brakowało towarów w sklepach, także żyło się coraz gorzej. Sama Solidarność, ruch społeczny, związek zawodowy, przede wszystkim taka nadzieja. Te dziesięć milionów ludzi wiązało naprawdę wielkie, wielkie nadzieje z powstaniem tego ruchu, z tym, że zacznie się coś poprawiać, zacznie się zmieniać na lepsze. Chociaż już, już na początku były takie obawy, że ta władza nie ustąpi tak łatwo. To, że nie rozprawiono się ze Solidarnością w roku osiemdziesiątym, no to, to, to było takie troszeczkę zaskoczenie, bo wtedy już liczyliśmy się, że może ta władza będzie chciała tą Solidarność zniszczyć zaraz, jak ta Solidarność powstała. No i dziś też jesteśmy o tyle mądrzejsi, że wiemy, że już w osiemdziesiątym roku, w październiku, już tworzono w Warszawie pierwsze listy ludzi, którzy mieli być aresztowani. Czyli jeszcze ten Związek Zawodowy Solidarność nie był zarejestrowany w sądzie, a już tworzono pierwsze listy w Warszawie ludzi, których należy zamknąć, aresztować. Czyli, czyli faktycznie nie pomyliliśmy się wiele, sądząc, że oni nie pozwolą tej Solidarności istnieć, nie pozwolą, nie pozwolą po prostu zmieniać tego kraju.
Zresztą spodziewałem się, że coś takiego będzie, bo wcześniej już były te symptomy, kiedy cały aparat państwa Jaruzelski przedstawiali, czy w radio z, z, no, ze spotkań delegatury Krajowej Solidarności, jakie tam były teksty, że podobno chcą komunistów wieszać i tak dalej. To już było, widziałem, że to już są przygotowania i wszyscy no, tak się spodziewaliśmy, że coś będzie, jakieś siłowe rozwiązanie, czy delegalizacja związku.
No i tak się stało, tak się stało w nocy z dwunastego na trzynastego grudnia. Jeszcze dwunastego grudnia byliśmy tutaj na kopalni. Solidarność miała bilety na, na takie spotkanie kabaretowe w Domu Kultury. Tam jeszcze było wiele żartów, ale te żarty już były takie, takie troszeczkę właśnie dziwne i, i patrząc dopiero z perspektywy, tam mówiono to, co się ma wydarzyć. Tam już, już jakby pokazywano, że, że ta władza, no, kiedyś możemy się obudzić i, i już nie będzie Solidarności.
trzynastego grudnia to była niedziela.
O godzinie dziewiątej, kiedy włączyłem odbiornik telewizyjny, nie było programu, a wystąpił generał Jaruzelski.
trzynastego grudnia w niedzielę, kiedy do mnie przyszedł teść, wzburzony cały, no ja dość długo spałem, bo remontowałem mieszkanie świeżo otrzymane i powiedział mi wtedy, pamiętam jego słowa, jak mi powiedział, że Jaruzelski wypowiedział wojnę społeczeństwu.
Przybyła do mnie sekretarka Komisji Zakładowej Solidarności Kopalni Wujek, pani Janina Jarzębowicz, z informacją, że w nocy aresztowano Ludwiczaka, przewodniczącego Komisji Zakładowej.
Jako że on miał telefon kopalniany, dał znać kolegom ze swojego oddziału i koledzy pobiegli mu na y, pomoc. Zostali pobici, wrócili na kopalnię, dali znać ludziom na dole i wówczas y, załoga na znak protestu przeciwko aresztowaniu Janka Ludwiczaka wyjechała z dołu. Ale że mm, tych ludzi było mało wówczas, no już zbliżała się niedziela, także zawieszono ten strajk do poniedziałku i jak przyjdzie pełna obsada, pełna załoga, pełna ilość załogi, wówczas podejmie się decyzję, co dalej.
To było tak na gorąco, kiedy już wchodziłem na teren kopalni, była akcja informacyjna o odbywającej się, mającej się odbyć w łaźni łańcuszkowej masówce. Po pobraniu odpowiednich akcesoriów, przebraniu się w, w ubranie robocze, pobraniu maski, lampy, udałem się również do łaźni łańcuszkowej, żeby wziąć udział w masówce.
No i pytanie było takie, czy, czy zmiana popołudniowa również przystępuje do strajku, że jest to strajk okupacyjny, czyli strajk taki, w którym nie opuszczamy terenu zakładu, że strajkujemy tutaj, nie wychodzimy do domu. Poinformowano, że, że strajkuje wiele zakładów pracy, inne kopalnie i faktycznie, faktycznie ta, taką decyzję podjęła zmiana popołudniowa, również przystępuje do strajku. Sztygar oczywiście przekazał informację, że zakład jest zmilitaryzowany, że niewykonanie polecenia jego jest równoznacznie z, niewy-, z niewykonaniem rozkazu, za co grożą kary, sankcje, więzienia nawet, bo tak, tak przecież stan wojenny to określał, dekret o stanie wojennym. No i wtedy powiedzieliśmy, że Ponieważ kopalnia strajkuje, my również przyłączyliśmy się do strajku i nie będziemy wykonywali żadnych, żadnych poleceń. I od tego momentu rozpoczęliśmy jakby już taki oficjalnie strajk na naszym, na naszym oddziale.
Załoga wybrała swoich przedstawicieli na rozmowy z dyrektorem. Spisaliśmy na prędce postulaty. Było ich trzy, więc odwołanie, uwolnienie Jana Ludwiczaka, odwołanie stanu wojennego i przestrzeganie podpisanych porozumień społecznych w Gdańsku, Szczecinie i Jastrzębiu. Z tymi postulatami udaliśmy się do budynku dyrekcji, do, do gabinetu dyrektora.
Dyrektor przekazał nam, że do godziny powinien przyjechać komisarz w stopniu wyższego rangą oficera i jemu będziemy mogli to przekazać. On nas rozumie, rozumie nasze wzburzenia, ale on nie jest władny podejmować żadnej de- decyzji. Rzeczywiście po niecałej godzinie dano nam znać, że przyjechał już ten komisarz i znowu w trójkę poszliśmy do niego. Odbyła się bardzo ostra rozmowa. Ten oficer, pamiętam, przekazał nam reguły stanu wojennego, zakazał nam, wydał nam rozkaz skończenia strajku, bo kopalnia jest obiektem zmilitaryzowanym i
Kiedy wróciliśmy na łaźnię łańcuszkową, na masówkę, przedstawiliśmy stanowisko komisarza wojskowego. No powiem, że strajkujący nie przyjęli tego zbytnio pochlebnie, a nas już zaraz okrzyczano zdrajcami, że chcemy pertraktować. Więc wtedy powiedziałem, że no, trzeba podjąć decyzję, bo mamy nie za dużo czasu do podjęcia tej decyzji, gdyż zbliżała się y, ostatni moment do zjazdu na dół. Co robimy? Czy idziemy do pracy, czy kontynuujemy akcję strajkową aż do momentu przywiezienia na teren kopalni Jana Ludwiczaka. Załoga zgromadzona w łaźni łańcuszkowej podjęła jednomyślnie decyzję o kontynuacji strajku. Kiedy zmiana trzecia przystąpiła do strajku, sformułując swoje postulaty, okazało się, że tych postulatów wybraliśmy pięć i w ten czas w nocy, około godziny pierwszej w nocy zawiązał się już jeden komitet strajkowy, bo tak można powiedzieć było, że było, każda zmiana miała swój komitet strajkowy i w ten czas mnie wybrano na jego przewodniczącego, chociaż tego praktycznie publicznie żeśmy nie ogłaszali ze względu na grożące sankcje już nam znane.